Zostaw kurę! E! Zostaw! Zostaw kurę! Wariacie! No chodź, kić, cip, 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 cip. No chodź, bo cię psy zjedzą. Kura. Cho... Spokojnie. Zostaw, Rubin. Zostaw kurę. Gdzie ona jest? Zostaw ją. Zostaw. Zostaw, bo umrze na zawał ta kura. Cicho, cicho. Cicho. Idź. No. Idź. <laughs> Wariaty. Zost- Kura jajka znosi. Wy kurę chcecie zabić? Cześć, witajcie. W dzisiejszym odcinku pod tytułem Zostaw kurę. <laughs> A właśnie, propos kur. Chciałem jajka ostatnio kupić i nie było gdzie. No ale w końcu udało się, moi drodzy. Dziennikarze rozbuchali temat zimy. Pytam się, a gdzie jest ta zima? Jak zimy nie widać. Jak ona tu weszła? Bidna kura. Myślałem, że się... Myślałem, że umrze. Dzisiaj troszkę porządków. Chowamy skrzyń. Muszę to pozniżać. Będziemy troszkę chować tych rzeczy do chłodni. Jakieś opryskiwacze, coś tam. O. Tam się będzie piętrować, bo drzwi są niższe. Jak te skrzynie. I raz, dwa, i raz, dwa. Pewnie trzeba będzie pomyśleć w tym wózku o baterii niedługo, bo już kiepsko trzyma. Ale póki co będzie. Wyłączymy i jedziemy jeszcze do kolegi po skrzynię, bo tam zostały mi po idarecie. To na razie niech będzie. Miałem wczoraj live'a. Co prawda krótko w środę, no ale zawsze to coś tam się, żeśmy sobie pogadali. I o tak. Dziękuję wszystkim, moi drodzy, za to, że Yy, jakoś tam gromadzimy się na tych live'ach razem. Oj, czekajcie, bo siłowniki mi padły. Muszę kupić. Póki co mam taką rurkę, rureczkę i tą rureczką opa, troszeczkę się ratuje. A na koniec sezonu to trzeba będzie chyba i ciężarówkę umyć, bo jest, bym powiedział, dosyć brudna. Trzeba uważać, nie ma żartów z tym wszystkim. W tym roku zlatywałem z B D F-a, kolana sobie potłukłem. Do tej pory lewe kolano mnie boli jak jasna cholera. W tym sadownictwie, w tym sadownictwie te, wiecie, te takie powinny być zachowane te wszystkie zasady B H P i tak dalej, ale wiecie jak to jest, nie? Oglądacie pewnie Jarka Ogarka, on jest mistrzem od B H P, od zasad B H P, także on by wam dużo rzeczy mógł na ten temat powiedzieć. Także tak to wygląda. Jedziemy. No. Ciasno tu mam, ale Scanio daje radę. Scanio daje radę, moi drodzy. Brama dosyć wąska. Volvem to te bramy przestawiałem nieraz. Volvo było dosyć takie, bym powiedział, było długie. Ale mamy drogę tu. Dobrze, że jest ten asfalcik, ale bardzo wąziutka. Żeby nie ten zakręt, to tu i by tym. I na czepu by wjechał. Tylko jak robili ten zakręt, drogowcy, coś mi mówili, żeby ten paseczek, który jest tam tutaj, dać kapkę wcześniej, to by można było sobie przybrać ciężarówką, a nie zrobili całkowicie przed. Także, o, widzicie, śliwki. Uwaga. Po lusterku, drzewka w drodze, wszystko w drodze, każdy ma w dupie, każdy ma wywalone. Tyle razy się mówi, prosi, żeby nie sadzić w pasie drogowym, żeby, żeby jak się wsadzi, to żeby sobie poobcinać. Eh, to nikt nie rozumie. Yy, a, informacja, targi T S W odbywają się w Kielcach, nie odbywają się w Nadarzynie, coś tam jakieś spin-, spięcia były chyba. Także targi T S W w tym roku w Kielcach. Data pozostaje bez zmian, czyli osiemnastego, bodajże dziewiętnastego yy, stycznia. Ja w tym czasie akurat będę jechał na targi do Niemiec. Także zobaczymy, czy się, czy się zwyczajnie yy, wyrobię, żeby i na T S W podjechać. No i co ta pani będzie nam tutaj robiła? O, i mamy zagłobę. Mamy zagłobę. Dobrze, zajadę sobie tu z tej strony, zabiorę swoje skrzynie. O, moja małżonka jedzie.
Dobrze, są skrzynie. Jest też i nawóz, także zabiorę sobie. Już tutaj skup się skończył, jabłek przemysłowych Michał nie kupuje. Dobra, ładuję, widzimy się później. E, moi drodzy, jak widzicie, ja już wszystko sobie tutaj poskładałem. Dużo się mówi na temat... Zostawiłem sobie do jedzenia dwie skrzynie, zostawiłem sobie skrzynię takiego Idareta. Później przebierzemy go skrzynki. I zostawiłem sobie takiego ładniejszego mm, Goldena skrzynią paletę. Idą święta, więc ja jak co roku, moi drodzy, w święta yy, naszykuję, naszykuję, moi drodzy, tych yy, jabłuszek troszkę i zawiozę do rodziny, trochę tu, trochę tam, każdemu porozdaję. Niech tam yy, się rodzina i kuzyni cieszą. Słuchajcie, bardzo dużo jest yy, rozbieżności cenowych, jeśli chodzi o jabłko przemysłowe. Yy, trzydzieści cztery grosze dzisiaj M D Macierzyński, to jest sobota, dziesiątego grudnia ogłosił, a u nas na Powiślu Lubelskim są nawet oferty już po czterdzieści groszy za cały samochód. Także zobaczcie, jaka jest rozbieżność. Fakt taki, że gdzieś siedem groszy jest dodatkowo jeszcze zabierane ludziom. Niestety firmy przetwórcze i moi drodzy, nie boję się tego słowa użyć, ale również pośrednicy w tym roku mają niezłe żniwa na nas. Jak zawsze, każdy ma na nas żniwa, aby nie my mamy żniwa. Także tak to wygląda. Zbliżają się święta. Yy, moi drodzy, do sprzedania są kalendarze. Yy, będą przed Sylwestrem już wysyłane. Także myślę, że na nowy rok yy, każda osoba, która jest zainteresowana, może taki kalendarz nabyć. Yy, kalendarz w cenie czterdzieści pięć złotych z wysyłką. Stworzony przez nas, przez widzów kanału Cielmus, przez uczestników live'ów. Z waszych zdjęć stworzony, także dla osoby, które wysłały mi zdjęcia, dostaną ten kalendarz za darmo. A osoby, które będą go chciały naby- nabyć, zapraszam do składania zamówień na Facebooku, Instagramie, bądź na mój numer telefonu. Proszę wysyłać zamówienia, oczywiście zamówienia z ilością kalendarzy. Proszę podać tam dane do wysyłki. A przede wszystkim, jak chcecie, to możecie pisać na cielmus małpa gmail kropka com. Także serdecznie zachęcam. Ja wybieram się już niebawem, bo pojutrze mamy zamiar zacząć, zacząć ciąć sady. Od poniedziałku planujemy ruszyć, ale nie wiemy, jak ta pogoda nas Co będzie z pogodą? Czy pogoda nam dopisze? Bo od jutra zapowiadają jakieś opady, opady deszczu. Jut-, dzisiaj w nocy, czyli z soboty na niedzielę oraz cała niedziela ma, ma intensywnie padać i ma spaść temperatura nawet do minus dwunastu stopni, także jest możliwość, że e, może okazać się, że od poniedziałku nie zaczniemy ciąć. I pokrótce tak to sprawa wygląda. E, miejmy nadzieję, że jakoś ten sezon, ta zima zleci. Przywiozłem węgla ostatnio. tysiąc osiemset złotych za tonę w gminie. Zaraz, zaraz wam pokażę ten węgiel, zobaczycie. To jest z tych, wiecie, z tych takich dotowanych węgli, nie? Dotowane węgle, czyli to ten węgiel, który od państwa, ten prezent, nie? Prezent taki na święta. Ekogroszek. Mokry jak jasna cholera, ciekawe jak to się będzie palić. Normalnie z tych skrzyń to leciało. Niby dwadzieścia siedem dżuli z, kop-, z kopalni Chwałowice czy coś. Także tak to wygląda. O. Dobra, moi drodzy. Tym akcentem kończę dzisiejszy, mm, dzisiejszego vlogaska o światłu. Zapraszam Was do oglądania, do komentowania, do składania, do składania zamówień na kalendarz. Ja zaraz jadę, bo mam jeszcze w aucie, w którym będę dojeżdżał do pracy. Mam jeszcze letnie opony. Mam jeszcze letnie opony. Kupiłem, znaczy kupiłem. Muszę założyć jeszcze zimówki. Zimówki, jak widzicie, w bagażniku. Także mam nadzieję, że nie dosypię dzisiaj śniegiem. Jadę jeszcze do miasta, zmienię gumki. I cóż, trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.